Drodzy bracia w kapłaństwie, osoby konsekrowane, przedstawiciele władz samorządowych, kochane siostry i bracia, w sposób szczególny wszyscy chorzy i cierpiący, ich opiekunowie, wolontariusze, lekarze, pielęgniarki, pracownicy służby medycznej, wszyscy kochani moi obecni w tej świątyni, jak i też łączący się wraz z nami do tej naszej wspólnej modlitwie i Eucharystii, radiosłuchacze z naszego diecezjalnego Radia Głos. Kochani moi, Ewangelia, którą Kościół podarował nam, to dzisiejsze wspomnienie liturgiczne Matki Bożej z Lourdes, ten dwudziesty drugi Światowy Dzień Chorego, można by powiedzieć, że tylko pozornie opisuje radość weselnych gości w Kanie Galilejskiej, albowiem główną treścią Bożego Słowa, treścią ewangelicznego przekazu jest głoszenie czasów mesjańskich. A stało się to możliwe poprzez obecność, poprzez posłannictwo, a przede wszystkim miłość, która spłynęła na ludzkość i każdego z nas w Jezusie Chrystusie, Bogu, który stał się człowiekiem, który zamieszkał pośród nas, narodził się, tę tajemnicę żeśmy niedawno przeżywali w ramach klimatu świąt, ale również dotknął życia w każdym jego calu. Dzisiaj w Ewangelii, jak słyszeliśmy, był obecny pośród radości nowożeńców na weselu. Ale treścią tego ewangelicznego orędzia jest wspomniany w Ewangelii dialog Jezusa z Maryją, w którym to dialogu pojawia się stwierdzenie o godzinie Zbawiciela. Chrystus mówi, iż godzina Jego jeszcze nie nadeszła, a tą godziną, godziną Zbawiciela, godziną mesjańską była i jest godzina krzyża Chrystusowego. I w tę krzyżową godzinę wpisuje się w jakiejś mierze również i tekst dzisiejszej Ewangelii, w której jest niepokój gospodarzy, pewnie też zmartwienie ewangelicznych nowożeńców, zatrwożonych możliwym wstydem, jaki przyniosłoby im brak czegokolwiek na tychże uroczystościach weselnych. Albowiem całe życie każdego z nas wpisuje się w ewangeliczną godzinę Jezusa Chrystusa, w Jego mękę i krzyż, z której płynie nadzieja, ale przede wszystkim Boża miłość. Kochani moi, zauważmy, że pośród Życia Jezusa i życia, o których wspomina nam Boże Słowo, Ewangelia, w tych wszystkich ludzkich trudach, strapieniach, tych bożo-ludzkich tajemnicach jest obecna Jezusowa Matka, Maryja. Ona jedna przecież w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii, z tego grona weselnych gości, a zapewne było ich wielu, ona jedna dostrzega kłopot i spieszy z pomocą, z wsparciem. Historia zbawienia, można powiedzieć, że uczy nas, iż zauważenie ludzkich problemów oraz niesienie pomocy jest, jeśli można tak wyrazić, pewnego rodzaju specjalnością Maryi, o czym dobitnie jakby przekonuje nas między innymi działanie i objawienie Maryi w lurdzkim sanktuarium, którego dziś w liturgii w ramach wspomnienia przywołujemy. Maryja jako Jezusowa Matka i nasza Matka po prostu pochyla się nad każdym bólem, nad każdym rodzajem biedy, każdym cierpieniem. W ramach objawienia w Lourdes pochyla się nad tą w sposób szczególny biedą duchową, wzywając do nawrócenia, wzywając do pokuty, do nowego życia. Ona bowiem, pochylając się nad człowiekiem i jego cierpieniem, jest blisko człowieka, albowiem poznała to cierpienie w sposób szczególny, kiedy stała pod krzyżem swojego Syna. Ona całym swoim życiem złożyła godne naśladowanie świadectwo tej szczególnej Ewangelii, a mianowicie Ewangelii cierpienia. Kochani moi, dziś tutaj zgromadzeni w tym sanktuarium, ale nie tylko, choćby za pośrednictwem naszego diecezjalnego Radia Głos, w sposób szczególny wszyscy ci, którzy dotknięci są, a myślę, że zaryzykowałbym stwierdzenie, iż nie ma człowieka, który by nie doznawał cierpienia w swoim życiu. Pragniemy dziś tutaj w tym miejscu, w Kościerzynie, w Sanktuarium Królowej Rodzin, to wspomnienie Matki Bożej z Lourdes Pragniemy niejako dotknąć albo zostać dotknięci Chrystusową miłością, ale w sposób szczególny pragniemy zostać dotknięci tym orędownictwem i wstawiennictwem tej, która jest blisko naszego życia, która pragnie uzdrawiać nas na duszy i na ciele. Także my, którzy tutaj jesteśmy, którzy, których dotyka trud życia, cierpienia, pragniemy jakby współuczestniczyć w tej Ewangelii cierpienia, która stała się udziałem Jezusowej Matki. Albowiem pośrodku naszego życia, każdego życia, naszej biedy, w sposób szczególny duchowej, naszego różnorakiego cierpienia, różnych lęków, które jest w naszym życiu, różnych dramatycznych sytuacji, pytań, jest zawsze obecna Maryja, Matka Bolesna, Mater Dolorosa, ta cudowna lekarka, zatroskana, współczująca, wspierająca, podobnie jak była obecna w tej chwili radosnej, ale i w pewien sposób trudnej w Kanie Galilejskiej. I pierwsze, co wypada nam uczynić, każdemu z nas, to dostrzec jej obecność, ale również to przyjąć ofiarowaną pomoc. Tak jak przyjęli tę pomoc z wdzięcznością uczestnicy wesela w Kanie Galilejskiej. Matka Jezusa, kochani moi, działa bowiem również i dziś. Działa poprzez człowieka w sposób szczególny. Działa między innymi poprzez lekarzy, pielęgniarki, szpitalny personel, kapelanów, wolontariuszy posługujących w hospicjach czy w domach. I w tym działaniu, jak przypomina nam dzisiaj szczególnie papież Franciszek, kiedy oddajemy nasze życie poprzez posługę, poprzez modlitwę, poprzez miłosierdzie, poprzez pochylenie się nad ludzkim cierpieniem i nad ludzką biedą, tym samym wyrażamy naszą miłość do Boga. Dostrzegamy, że jesteśmy Bożym stworzeniem. Dostrzegamy, iż obok nas żyje drugi człowiek, który wymaga pomocy i wsparcia. Dzielimy się po prostu tą Bożą miłością, którą Bóg w nas zaszczepił i niejako rozlewamy ją wobec tych, których spotykamy na drodze naszego życia. Dlatego dziś jest okazja również Do dziękczynienia. Przede wszystkim Panu Bogu, ale również do dziękczynienia człowiekowi, temu, który jest blisko naszego życia, który jest naszym wsparciem i oparciem, zarówno w tym życiu rodzinnym, wobec współmałżonków, wobec tych, którzy są blisko naszego życia, ale w sposób szczególny, kiedy myślimy o tym dniu jako o Dniu Chorego, jest również okazją ten dzień do dziękczynienia wobec tych, którzy niosą ofiarną, cichą, codzienną, często również i conocną pomoc i posługę. Wobec tych wszystkich, którzy stają na naszej drodze. Dlatego starajmy się dostrzegać tę pomoc. Starajmy się szanować jej wartość. Zdarza się, może nie często, ale czasami się zdarza, że człowiek dotknięty cierpieniem, chorobą, starością życia, próbuje czasami, jeśli można tak wyrazić, w cudzysłowie oczywiście, egzaminować swoich opiekunów czy domowników z cierpliwości, z miłości. Bywa tak czasami, że niejako w pewien sposób swoimi reakcjami odpycha tych, którzy spieszą mu z pomocą i wsparciem. Brońmy się przed takowymi zachowaniami, nie tylko w ramach choroby czy cierpienia, czy wieku starszego, bo jest to problemem życia każdego z nas, by swoją postawą nie odpychać człowieka, nie odpychać zwłaszcza tego, który pragnie nam dopomóc i wesprzeć na drodze naszego życia. Pamiętajmy, że człowieka, każdego człowieka posyła nam dobry Pan Bóg. Tak jak posyła nam aniołów stróżów, tak posyła nam tych, których w życiu naszym spotykamy i których bliskości czy różnych innych sytuacjach mamy okazję poprzez nasze doświadczenie spotkać ich na drodze naszego życia. Niech będzie to, niech przypomnią nam się te ewangeliczne sceny, a zwłaszcza w aspekcie drogi krzyżowej, kiedy na drodze cierpienia Chrystusa stanął Szymon z Cyreny, stanęła Weronika, stanęła jego matka. Człowiek, drugi człowiek jest również i po to, aby dopomógł nam nieść nasz krzyż, nasze cierpienie, aby przy, przypomniał nam i przywracał nam, czasami tym, którzy są ubogi w zdrowiu, Błogosławioną nadzieję, że nikt w życiu nie jest sam, że obok naszego życia podąża Jezus Chrystus, wspiera nas wstawiennictwo Bożej Matki, a to wstawiennictwo dokonuje się w sposób szczególny poprzez obecność drugiego człowieka. Bowiem Ewangelia cierpienia Chrystusa uczy nas niejako, że cierpienia nie wolno próbować dźwigać o własnych siłach, że każdy trud życia, cierpienia trzeba nam starać się przeżywać z Panem Bogiem. Chrystus również, czy to w Ogrójcu, czy na Kalwarii, ani na chwilę można powiedzieć, że nie był sam. Nie tylko poprzez tę obecność przed chwilą wspomnianą swojej matki, czy też obecność ucznia, którego miłował, czy też Weroniki, czy Szymona z Cyreny. W sposób szczególny tę obecność Chrystus zawierzał Bogu Ojcu. Oddał się całkowicie nawet w tym ostatnim tchnieniu, w tych trudnych słowach: Boże mój, Boże mój. Również, kochani moi, i w naszym życiu siłę w trudach różnych cierpień naszego życia winna nam dawać wiara w Bożą obecność. Nikt z nas nie jest sam. Nieustannie Pan Bóg towarzyszy naszemu życiu. Dlatego tak ważne jest, aby nie izolować się od drugiego człowieka, od tych, których Pan Bóg posyła nam w naszej drodze życia i cierpienia. Niech wspólne trwanie, wspólna obecność, niech słowa pociechy, gesty solidarności stanowią zawsze bezcenne jakby źródło mocy w życiu człowieka, a zwłaszcza człowieka cierpiącego. My również nie zasklepiajmy się w tych naszych cierpieniach, słabościach, ale też chętnie wspierajmy tych, którzy obok nas pielgrzymują i cierpią. I trzeba nam w takich sytuacjach w sposób szczególny docenić wartość modlitwy i wartość czasami nawet i milczenia. Modlitwa bowiem ma wielką moc. Pomaga nam niejako wejść w tę Bożą logikę myślenia i działania i czyni nas zdolnymi do przyjęcia tych trudów życia i cierpienia i wypełnienia do końca tej naszej drogi pielgrzymowania. Przypomnijmy sobie choćby błogosławionego Jana Pawła drugiego w tych końcowych dniach jego życia, jak dawał dowody zjednoczenia Z Panem Bogiem w aspekcie modlitwy. Ten gest przylgnięcia, ucałowania krzyża Chrystusowego w chwili, kiedy w tym samym czasie w Koloseum była odprawiana, odprawiana droga krzyżowa. Również i w naszym życiu winno być podobnie. Niech nasza modlitwa nieustannie wspiera nas w tym zjednoczeniu z Panem Bogiem i z drugim człowiekiem. Ale też również, kochani moi, cierpienie, trudy życia uczą nas szacunku dla życia. Przypomina nieraz okrutnie, że życie jest zawsze i wszędzie Bożym darem. Nie wiemy kiedy, nie wiemy dlaczego, nie wiemy, z której strony cierpienie do nas przyjdzie, czy objawi się poprzez jakąś przykrą chorobę, czy też zagości pośród nas w aspekcie starości, może czasami zrodzi je utrata kogoś bliskiego. Jest to pewnego rodzaju w życiu naszym i pielgrzymowaniu swoistą tajemnicą. Dlatego też cieszmy się życiem, doceniajmy uroki i dary życia, zwłaszcza wtedy, kiedy jesteśmy, mówiąc po ludzku, zdrowi, pełni sił, kiedy nie potrzebujemy, tak nam się przynajmniej czasami wydaje, niczyjej pomocy. Uczmy się doceniać to, co przynosi nam codzienność. Każda chwila życia jest bowiem darem Pana Boga. Przypominają sobie choćby słowa świętego Pawła: nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. I w życiu, i w śmierci należymy do Pana. On jest naszym Zbawicielem, jest naszym orędownikiem, jest tym, który nas nieustannie umacnia. A dzisiaj, kochani moi, w tym Światowym Dniu Chorego zastanówmy się tak po ludzku nad, chciałoby się powiedzieć, kondycją naszych ciał i naszych dusz. Bowiem niezależnie od obecnego stanu zdrowia, każdy z nas ma wyznaczoną, chciałoby się powiedzieć, rolę w historii zbawienia. Oczywiście zapewne nie tak wielką jak Maryja, ale wobec każdego z nas dobry Pan Bóg ma Boży plan. Dziękujmy więc Panu Bogu za ten plan, starajmy się go realizować, starajmy się być blisko drugiego człowieka, starajmy się solidaryzować Chrystusem, który cierpiał, I też z człowiekiem, który staje na drodze naszego życia. Tak często może nie słyszymy, ale gdzieś tam w głębi serca przeżywamy i mówimy piękne słowa: gdyby nie świadomość, że cierpię z Chrystusem, a Chrystus cierpi ze mną, nie zniósłbym tego czy tamtego cierpienia, nie udźwignąłbym tego krzyża. Bóg jest bowiem obecny w naszym cierpieniu, nie tylko poprzez dodawanie nam sił i mocy, ale przede wszystkim, aby umożliwić nam, aby to cierpienie człowiek przeżywał po Bożemu, dla zbawienia swojego i całego świata. Dzisiaj, tak jak wspomniałem, na początku papież Franciszek kieruje do nas swoje słowo i przypomina nam słowami świętego Jana, byśmy oddawali życie swoje za naszych braci. Niech więc ta Eucharystia, w której uczestniczymy, w której Chrystus oddaje siebie całego w tej bezkrwawej ofierze, niech ta Eucharystia będzie